Podjeżdżam właśnie do mistrza Juliana, bo tu się będą ciekawe rzeczy działy dzisiaj. To co? Idziemy zobaczyć, co on tam wykombinował i co się dzisiaj będzie działo. I rozboss, jak widać, gotowy. O, proszę. Siema, młody. Zamkniesz? Dzięki. Proszę. Co ty tam? Co my tu mamy? I jakie to brzydkie. Ale zrobione przez mistrza Juliana. Dzisiaj taki to właśnie gównolot dzisiaj poleci. Co? Dotknąć błota, ale tylko dotknąć, bo nie może się pobrudzić, bo ten idiota wstawił do środka dywaniki.
Właśnie nie mam dywaników gumowych.
A kolega się złożył?
O, ten idiota.
Czy się rozłożył i nie złożył?
Kupiłeś sobie GoPro?
Nie, zajebałem Mańkowi.
A.
Dobra, to co? Widzimy się na Orlenie.
Nie jest, bo mi banie przewiewa. Nie lubię tak, wiesz, ja bez
Tak, na Orlenie.
Dojedziesz?
kasku jeżdżę po lesie, to muszę to mieć, nie?
Tak, chyba tak.
I co się dzisiaj będzie działo?
Delikatne ciurlanie.
Nie wiemy, co się dzisiaj będzie działo, naprawdę. Eksperyment niesamowity. PatoSuka niesprawdzona, pierwsze dotknięcie błota.
Zapraszam na przedpremierowy test Patosuki. Jak Ci się podoba ten zderzak, synu? Najlepszy, no. Jeszcze nie jest w Raptorze, na razie podkład. To też będzie czarne, tu będą jeszcze plastiki, także jeszcze kupa pracy przede mną. No niestety koła długo stały i no na razie 50 na godzinę, niech się trochę rozklepią, może będzie lepiej. Tak to zaczyna wyglądać. No dobra, trzymajcie kciuki, może się nic nie urwie. I oczywiście tylny zderzak to tylko, żeby był jako formalność.
Nie napawa optymizmem ten widok. Naprawdę, nie napawa optymizmem ten widok. Czy już wracamy?
Nie?
Nie? Nie, to tak ma być, to jest przygotowane specjalnie.
Jedziemy.
Maniek, rozumiem, że leżysz tam, bo lubisz sobie podotykać, tak?
Ach, już możemy.
Już możecie?
O!
Już poszło?
<laughs> Nie, wiesz co, jakiś rezonans mamy i nie wiemy, od czego może być to.
Rezonans?
Taki rezonans dziwny.
No dzisiaj trochę nas będzie do asekuracji, więc żulo może się psuć.
Same mechaniki.
Żul. Same mechaniki, widać, sami eksperci.
Wystraszył się.
Każdy już się przygotowuje mentalnie do tego, co się będzie działo.
Ej, stary, a gdzie masz jeepa?
Jeepa?
Pod kocem chyba.
Słuchaj, nie chcę kompromitować kolegi tak od razu, bo się zniechęci, tyle siedział w tym garażu. Dzień dobry. Dzień dobry. I co, i teraz tak wpadnę, sponiewieram go i co?
Pokaż, jak idzie pod górek.
Co tam Stankowi nie tak?
Kamery nie włączył.
Dał trochę o podłogę, jeszcze bije przednie jak na poduszce od reduktora lata, ale to się wytrze. Pierwszy raz PatoSuka dotyka błota. Tutaj trzeba będzie dać pewnie gazu.
Tego nie nagrywaj, już tego po to drzewo szedł.
My po chrust przecież przyjechali.
Po co tak to swoje? Się kurde chłopak zanudzi na śmierć w tym samochodzie.
Człowiek!
Się zanudzisz na śmierć w tym samochodzie.
Jak nie jedzie, to trzeba gazu dodać.
Załóż to CST, to dopiero będzie zabawa.
Daleko do Ostrołęki?
Prosto. No, za optymistycznie podeszłeś do tego.
Małe quickie. O! Oj!
Pięknie się jeździ automatem, Marek, naprawdę.
Tu już teraz nie ma, wiesz, już jest ciemno, to już nic nie nagramy.
Wiem, ale coś tam nagrałem.
Już możesz wyłączyć, stary.
Coś tam nagrałem.
Coś tam będzie, jakaś podgórka.
Coś tam potrafię.
Coś nie coś potrafię, no.
Za dużo nie będzie. Dzięki Bogu nie będzie widać. No ja potem się to zmontuję. To trzeba się wytnie. Lubię ten podjazd.
Kurde, ty. Bez proszenia w ogóle, ty.
Także nastała noc, powoli będziemy kończyć ten film. Niestety nie przygotowałem się do nagrywania w nocy. Wyjazd spontaniczny, krótko podsumowując. Test zaliczony pozytywnie, trochę mi tego brakowało. Vitara sprawdza się naprawdę fajnie, trzeba kilka rzeczy poprawić, dokończyć. No i cieszyć się jazdą. Być może wystartujemy w jakimś rajdzie we wrześniu. No podczas tego wyjazdu jeszcze zaliczyliśmy kilka wklejek.
Żeby wyjąło w dół, czekaj.
Wyszło kilka drobnych usterek, na szczęście w patrolu,
A jak temperatura? Stoi. Jest okej.
którego żeśmy na koniec delikatnie przytopili. Także zeszło się znowu do pierwszej nocy, takie to spontaniczne nasze wyjazdy. Także trzymajcie się i do zobaczenia w terenie.